Tam sobie spędzimy ostatnią naszą rundę, bo do 15 gramy jak zawsze. Kurwa! Spierdalać ode mnie, dzieciaki. Wypierdalać! W sensie to jest bardzo śmieszne, bo za oknem mam widok na przedszkole uniwersyteckie. <laughs> Więc jak ja czasami mówię coś o <laughs> mordowaniu dzieci. Ogólnie dla spragnionych jakichś analnych, fajnych rozkoszy, to w momencie jak odpalimy tę rakietę i włączymy wibrację i włożymy sobie pada w dupę, to kolega mówi, że podobno <laughs> wibracje są tak duże, że kolega zasłabł. Zajebiście. Ty czekaj, czy ja zaraz kurwa zajęć zdalnych nie zaczynam? Za 3 minuty, o kurwa. <laughs> Zapomniałem o obowiązku szkolnym. A w zasadzie, nie, to jest uniwersytet, jakie obowiązki? Dobra, nieważne. Tak jest, Tiger Bonzo Movement. Hakuję ci płuca gówno, bo śmierdzisz jak stare gówno. O kurwa. Przepraszam najmocniej. O nie, zaciąłem się. Dobra, do góry, do góry, do góry, jednak do góry, jednak do góry. Nie, nie, nie. Teraz do góry, teraz do góry, teraz do góry, teraz do góry, kurwa. Dobra, chuj, nieważne, jestem, nie umiem. O kurwa, instakill, dobrze, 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 niedobrze, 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 dobrze, dobrze, dobrze. No kurwa, wyceluj w niego tym nożem do chuja wafla! Że w tej grze, ta gra jest znana z tego, że tu jest... Że tu... <laughs> Nie! Won mi ze schodów! O kurwa, czemu ja po schodach teraz lezę, kiedy jest największy rozpierdol? Ja przepraszam, ja miałem spięcie w inkubatorze i kurwa mi się czasami pierdoli odwaga z odważnikiem. Aha. Halo, no ja chcę dostać! Napierdalaj mnie, bij mnie, tak! Napierdalaj, dziękuję! Ten, w sensie mamy tutaj bardzo cienkie ściany. Chodź tu, cwelu, o tak, bij mnie, bij mnie, dziwko, bij mnie, kurwo. Trudno, no z pytonem jakoś sobie poradzimy jeszcze. <laughs> Ja... To nie... No cóż. <laughs> To są umiejętności godne OnlyFansa. Dobra, czy mamy już ich na tyle dużo, żeby zamienić ich wszystkich w jednego wielkiego...
I dare you to repeat that offer, maricón!
Zaprawdę. O kurwa! Jumpscare za bycie kurwa nieśmiesznym dostałem. Myślałem, że one wszystkie już są tylko takie, że można w nie wejść i się rozpadną.
Tráigalo!
Coś jak chomik, ale o kurwa! <laughs> Nieważne. Dosyć, dosyć komentarzy autorskich. Będziemy... <laughs> Nie będę więcej szerzył <laughs> homopropagandy.
At least you get primo parking now.
No, dawaj.
O, Vileda! Dawno się nie wiedzieliśmy. Ostatnio nie. O kurwa!
Punish crimes of such magnitude.
Mi się zaraz tu znowu skończy amunicja, a dopiero co kupowałem. Dosłownie kurwa chwilę temu.
Would you?
Nie! Dobra. Kupuj, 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 kupuj! Lecimy, ja pierdolę! Mi się już Jezus objawiał powoli. Dobra, Vileda. Trzeba się pozbyć śmieci od kurzaczyku. <laughs> Nie ukrywam erekcji. Przydałoby mi się takie coś. W sensie nie erekcja, no jakby. Nie o to mi chodzi. To miał być żart o school shootingu, a nie o impotencji. Nie, nie, nie. Chociaż spowolnić przeciwników.
Something, puto de muerte.
Przecież wy mi kurwa marzenia w tym momencie rozjebaliście. To zombie nagle zaczną się zbierać, zmieniać w uczestników konwentu anime. <laughs> Kurwa, mi się amunicja zaraz tutaj kończy, my musimy to ulepszyć. Może być zaraz problem. Aha, idzie ten. No. Fire zombie. Na palm. O, dawaj mi to, kurwa. Jesteśmy na środku mostu, na którym będziemy mieli wpierdol. No, no nie, jeszcze Fire Sale dostaliśmy. Przecież mnie popierdoli. Fire Sale daje nam za 10 złotych te, kurwa, złotych punktów losowanie. Ja umrę. Proszę się, nie zabijaj mnie! Kurwa! Czwarta runda, no ja bym się nie zdziwił, jakby to była nasza połowa dzisiaj. Kurwa, nie zdążę was zabić, wszystkich macie granata. O kurwa, o kurwa, macie granata, ja mam orgazm! Ja idę losować. Hazard, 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 hazard. Uch, zdążyłem. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo jestem w piździe! Co to? Aaa, tak, dawaj, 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 dawaj! O, nie, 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 wypierdalać ode mnie. Dobra, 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 dobra. Ej, yo, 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 dobra, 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 no kurwa, ale mi najebują. Kurwa! Kurwa! Co? Dzieci mnie pokonały! Ja pierdolę! Pomyślcie sobie, jak polski YouTube by ładnie wyglądał, gdyby <laughs> to była prawda. No, Blaster nie jest może jakąś turbo dobrą bronią. Zresztą podobnie jak World at War. I w normalnych zombiakach. No ale jest. Jak już jest, to niech będzie, że tak powiem. To trochę jak ja na święta. Tak, bo tu nie ma sensu już się tak kręcić, jak już taki ścisk się robi. Dobra, oni tam za mną się zaraz zaczną respić, ale to troszeczkę minie. Kurwa, co?
No więc zombie generalnie po strzeleniu z tej broni zmieniają się w dzieci, które możemy deptać, więc nie ma lepszej broni. <laughs> Dobra, daj coś dobrego. Mhm. Dziękuję. Skrzynko, dałaś mi dobry powód do samobójstwa, kurwa. Gościu. Ze mną się tak nie pogrywa. O kurwa. Zupełnie jestem nieprzyzwyczajony na patrzenie na rundę ósmą i zastanawianie się, że to może być potencjalnie ostatnia runda, tylko proszę, nie, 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 nie ma chuja. Nie, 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 nie w momencie, jak ja mówię o tym, że o, mogę umrzeć, to ja nie chcę wtedy umierać. Bo po zabiciu zostawiają zombie dalej power-upsy, jak na przykład Maxa Mo... A propos. <laughs> Kurwa, Deus Ex Machina. Albo na przykład mogą też zostawić PaySafe Carda o wartości 40 tysięcy złotych. Kurwa, nie tym razem. <laughs> Warto próbować, warto próbować, widzowie.
Puppy dog!
O, mamy to! Tak jest, Thundergun, dziwko! <laughs> Pięknie! Kurwa, pięknie! Ale macie przejebane! Przejebane! Banger alert, tylko że ja też znam walki z wami, ja wiem, że zaraz ja mogę mieć przejebane. Ja teraz nie działam właśnie na zasadzie logiki, tylko na zasadzie kurwa, cokolwiek, no zdychaj ty gównie! No jeszcze mi się pad odłączył, siemano, no broń wymieniałem, kurwa, no wy gówna małe. Zupełnie nie tak miało być, ale wy... Chuj wam w dupę, znaczy nie wam widzowie, z wami to ja się żegnam. Dzięki.